Dzień dobry. W, w tym komunikacie Państwowej Komisji Wyborczej. Ja jestem przewodniczącym P K W Kazimierz Kopernik, a ja na tym materiale powiem i omówię ciszę wyborczą i to ciszę wyborczą wyborów prezydenckich dwa tysiące dwudziestego czwartego. I tak. Cisza wyborcza rozpoczyna się dwadzieścia cztery godziny przed dniem głosowania. Na ten moment już trwa cisza wyborcza, jakby już ktoś nie wiedział, za chwilę wstawię. I w najbliższy, w najbliższy czwartek od godziny północnej i potrwa do zakończenia wyborów. I tak, pierwszy punkt, czego nie można robić, na pewno zakaz agitacji wyborczej. W tym czasie nie, nie można prowadzić agitacji wyborczej. Nie wolno zwoływać zgromadzeń i organizować pochodów i manifestacji, wygłaszać przemówień, rozpowszechniać materiałów wyborczych. Dotyczy to również um, internetu. Przebywając w lokalu wyborczym zabrania się również między innymi eksponowania napisów, znaków oraz symboli kojarzącymi z kandydatami i komitetami wyborczymi. A za złamanie zakazu agitacji grozi kara yy, grzywny. Wszystkie przypadki naruszenia ciszy wyborczej należy zgłaszać najbliższej policji. Państwowa Komisja Wyborcza przypomina, że naruszenie zakazu prowadzenia agitacji wyborczej w okresie ciszy wyborczej to wykroczenie, a naruszenie zakazu podawania do publicznej wiadomości wyników sondaży, zachowań wyborczych i przewidywanych wyników wyborów przestępstwo. Państwowa Komisja Wyborcza nie zajmuje się oceną, czy w danym przypadku doszło do naruszenia zakazu prowadzenia agitacji wyborczej. Należy to do organów ścigania i sądu. Też obowiązuje zakaz publikowania sondaży. W czasie ciszy wyborczej nie wolno upubliczniać wyników sondaży wyborczych. Za złamanie zakazu grozi kara grzywny od pięciuset tysięcy do miliona złotych. Materiały opublikowane przed ciszą wyborczą. Materiały wyborcze zamieszczone przed końcem kampanii wyborczej nie muszą być usuwane w przestrzeni publicznej na czas ciszy wyborczej. Nie wolno ich modyfikować ani przemieszczać, ponieważ może to za- zostać uznane za czynne prowadzenie agitacji yy, wyborczej.
To już chyba wszystko w tym komunikacie Państwowej Komisji Wyborczej. Dzisiaj jeszcze przyjdzie, przyjdą spoty. To też cisza wyborcza oraz jak głosować. Ja bardzo dziękuję za to, za odsłuchanie i widzimy się niedługo podczas, jutro o godzinie dwudziestej pierwszej podczas wieczoru wyborczego P K W. Dziękuję bardzo.